Dzień dobry, witamy na kolejnym losowaniu w Gęsim Zakręcie. Dzisiaj do wylosowania mamy trzy nazwiska. Osoby, które wygrają, dostaną koszulkę Gęsi Zakręt. Więc uruchamiamy maszynę losującą. Uwaga. Plan był taki, że będą wyżej skakać te nazwiska, ale uwaga, próbujemy losowanie. Dobra. Jedno. Jeszcze. Gramy dalej. Drugie. I trzecie. Uwaga. Zwycięzcami są Agata Lalik Mnich.
Nie widać.
No, nie kłamię przecież. Sam nie wymyśliłbym takiego nazwiska.
Będziemy jeszcze raz? Mela. Mela, będziemy jeszcze raz?
Mirka Kołecka i Krystyna Anna Zalewska. Skontaktujemy się z Państwem. Same kobiety chyba, tak? Ja. Dziękujemy bardzo. Hej.